Cię na moim kanale, tutaj Różko zamiast P. I jeszcze przed odcinkiem zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę i oczywiście napisania swojego niku w komentarzu. Dlaczego oczywiście? Ponieważ oto w ten dzień zdecydowałam, że zrobię loso na dripa, więc jakiś szczęśliwy ktoś się wylosuje i dostanie ode mnie oczywiście dripeczka. A co dziś będzie w dzisiejszym odcinku robione? Pewnie po tytule widzicie, że będziemy kupować sobie vipa. vipa na miesiąc, jak to zwykle ja. I jeszcze udekoru-, ude-, u-, udekorujemy sobie, słuchajcie, mój pokój, bo no jak widzicie jest bardzo pusty. Jeszcze dziś był halloweenowy taki, ale no. Yy, ja tutaj sobie przebiorę skrzydełka, napiszę, że nagrywam i po prostu zaraz się z wami widzę ponownie. Dobra, ja już to wszystko napisałam i zrobiłam, a zaraz trzeba będzie po prostu kupić tego vipencjonalnego vipka. Mm, więc zaraz się z wami widzę i no, zaraz będziemy mieli już vipka. Okej, moi kochani, ja już tutaj e, wszystko zrobiłam. E, dobra, teraz zobaczmy w ogóle o co tu chodzi. Ja myślę, że takie fioletowe można wziąć, o takie ładne. I gotowe. Ogólnie to moja ilość diamentów jest mega wysoka. E, o, zmieniło się cudownie. Wezmę sobie na razie do Luka. E, I chciałabym zrobić właśnie teraz pokój. Nie, najpierw się przeloguję, więc zaraz zobaczycie mnie już po przelogowaniu. Uwaga, uwaga! Jesteśmy już po przelogowaniu prawie. Zakręcimy sobie kółkami, może coś nam du- dużo da. Chociaż wątpię. <laughs> No ale no, taki odcinek z kupowania vipa będzie co miesiąc. Mm, więc wszystko ogólnie fajosko. Bo no, co miesiąc ja po prostu kupuję vipa na miesiąc. <laughs> No, więc, więc fajosko, możecie zostawić łapkę w górę. W ogóle no, pierwszy raz jest losowanie na dripa. U, dużo. Dobra, no to ja się z wami widzę, może jak już wybiorę i zrobię sobie mój cały pokój. O, tutaj osóbka pozdrawia. Ty też cię pozdrawiam, wysypy, ty serduszko. Nie wiem, mi tam się ten pokój yy, po, po, podoba. Jeszcze kupię sobie właśnie animację i zaraz do was po prostu jeszcze raz przyjdę. Nie wiem, czy to widzicie, ale przecież tu miał... Nie wiem, po, może się przeloguję i po prostu będzie lepiej, ale powinien być award z zakupem vipa.
Poczekajcie, zaraz do was wracam. Sorka za krzyki, jakbyście słyszeli, ale przyjechały do nas dwa koty i dwa psy. Znaczy, nie dwa koty i dwa psy, tylko dwa króliki i dwa psy. Nie wiem, jak ja tutaj przeżyję. Ale no. Dobra, zobaczmy, czy teraz się zmieni. Oby. Dobra, zaraz do was wracam. Yy, o nie, nie, jednak nie. O Boże. Oby. Powiedzcie mi. No nie, ej, ej! Co? Ja tak zawsze mam. Yy, ja mam zbagowaną grę, bo ja po prostu nie wiem, o co tu chodzi, ale yy, tak czy siak muszę już was niestety pożegnać. Yy, no więc <laughs> pa, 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 pa.